Zamknięte żłobki, przedszkola, fryzjerzy, kosmetyczki, salony urody, wielkopowierzchniowe sklepy meblowe i budowlane, ograniczenie liczby wiernych w kościołach i pozostałych sklepach. To nowe ograniczenia, jakie obowiązywać będą od najbliższej soboty dwudziestego siódmego marca do dziewiątego kwietnia. Mniej osób będzie mogło przebywać we wszystkich sklepach, w bankach i na pocztach. Od soboty wprowadzony zostanie limit jednej osoby na dwadzieścia metrów kwadratowych. Taka sama zasada dotyczyć będzie także miejsc kultu religijnego. Kościoły nie zostaną zamknięte, a jedynie liczba wiernych ograniczona zostanie do jednej osoby na dwadzieścia metrów kwadratowych. Obecnie jest to, podobnie jak w sklepach, jedna osoba na piętnaście metrów kwadratowych. Wiernych obowiązuje zakrywanie ust i nosa maseczkami oraz zachowanie odległości minimum półtora metra od innych osób. Działalność obiektów sportowych ograniczona będzie wyłącznie do sportu zawodowego. Zalecane jest także spędzenie świąt tylko z domownikami oraz przejście na tryb pracy zdalnej wszędzie tam, gdzie jest to możliwe. Miejsca pracy są jednym z głównych miejsc wskazywanych przez Sanepid jako miejsca zakażeń. Jak podkreślił podczas konferencji prasowej minister zdrowia Adam Niedzielski, przestrzeganie zasad bezpieczeństwa jest w tej chwili kluczowe. Niewykluczone, że zaostrzone zostaną także przepisy dotyczące kwarantanny osób przybywających z zagranicy. Na razie nie podjęto jednak w tej sprawie konkretnych decyzji.